Radio eM 107,6 FM. Rozmowa poranka.
8:13 na zegarze. Witam Państwa i witam naszego gościa. Dzisiaj pan Jerzy Szmajda, prezes oddziału Katowice Związku Nauczycielstwa Polskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu i dzień dobry Panu.
Panie prezesie, dzisiaj ma zapaść decyzja, chyba wiążąca, co dalej ze strajkiem. Jaka to będzie decyzja? Pan już coś przewiduje?
Nie wiem, tego panuje wielka tajemnica. Do godziny 10 będziemy musieli czekać z niecierpliwością na tą drugą część prezydium. Prezes Broniarz i prezes Witkowicz stwierdzili, że formuła, z jaką wyszliśmy, pomału tą formułę trzeba zmienić, ponieważ no, nikt w tej chwili nie odpowiada na merytoryczne argumenty wysuwane przez komitet organizacyjny strajku.
Ale zmienia się też chyba atmosfera wokół strajku. Macie takie poczucie, że troszkę czas gra na waszą niekorzyść, bo rodzice, no nie wszyscy pewnie, ale wielu było skłonnych poprzeć strajk i pewnie popierało do czasu, kiedy to nie zaczyna kolidować z interesami ich dzieci. No a te interesy to egzaminy, egzaminy wstępne niedługo.
Ja występuję, panie redaktorze, tutaj w podwójnej roli, bo i jako prezes oddziału, czyli szef w Katowicach odpowiedzialnego za strajk, ale również jestem rodzicem, którego dotyka bezpośrednio ten strajk, ponieważ jedno dziecko w szkole podstawowej, a drugie dziecko w przedszkolu. I to są placówki, gdzie jest przeprowadzany strajk i nie ma zajęć.
No właśnie, trzeci tydzień, część dzieci się snuje po prostu po ulicach.
Trzeci tydzień, część dzieci tak, a część my no niestety z żoną musimy dzielić się naszymi dziećmi.
Zwłaszcza starszych.
To jest fajne, ale jest niewątpliwie przeszkadzające w pracy. Dlatego ja myślę, że duża część rodziców rozumie, że ten strajk jest tak naprawdę dla przyszłości dzieci. Tych dzieci, które być może teraz są niedoopiekowane i które stanowią problem rodzinny, ale w przyszłości mam nadzieję, że dzięki temu będą mieli i lepszą opiekę, i lepsze wychowanie, i lepszą edukację.
A nie żałujecie tego terminu i formy, zwłaszcza terminu strajku, czyli zbiegającego się z egzaminami?
Panie redaktorze, przez kilkanaście lat organizowaliśmy pikiety, manifestacje, wskazywaliśmy na rażące błędy w reformowaniu oświaty. Do nikogo, nikt się tym nie przejmował, bo robiliśmy to w soboty.
Żeby nikomu...
Ale można było zrobić strajk w tygodniu, tylko nie wtedy, kiedy są egzaminy. Tutaj najczęściej pojawia się ten zarzut.
Ja rozumiem, ale można by też zrobić wakacje. W tym momencie nikomu już nie będzie to zawadzało, a szczególnie rządowi, ponieważ rząd w tym momencie idzie na urlop. Prawda? A problem, my go oprotestujemy i dalej będziemy protestowali. No przecież w każdym momencie, kiedykolwiek jest urządzany strajk, to wtedy, kiedy dla strajkujących jest najlepszy czas. Wybiera się to ze względów taktycznych.
Ale zarzut, który najczęściej się słyszy pod adresem strajkujących, to to, że tracą na tym najbardziej dzieci, zwłaszcza te, które właśnie mają egzaminy. I tu pytanie, czy nie warto było zastosować takiej taktyki, żeby już na czas tych egzaminów pierwszych, które się odbywały, czyli to były w szkołach, w gimnazjach końcowe egzaminy, można było ogłosić dzień wcześniej, na przykład przerywamy strajk na czas egzaminów i ogłosić również, że to tylko dzięki nam odbyły się egzaminy.
Tak.
A tak właściwie to 1-0 wygrał rząd chyba tę rozgrywkę.
Ja nie patrzę się na mecz, jak na mecz, na tą sytuację. Jest to, było nie było, sytuacja pierwsza tego rodzaju od 60, nie wiem, prawie że od 80 lat. Taki strajk szeroki w oświacie i jeżeli traktujemy to w formie kto wygrał, no być może do przerwy wygrał rząd.
Czasem takie można mieć wrażenie, że to jest...
Ale tyle samobójów, ile oni sobie strzelili, to powinno już być na tablicy wyników wyraźnie pokazane.
Ale chyba obie strony sobie strzelają samobóje, tak jak właśnie z tymi teraz maturami na przykład, kiedy prezes Broniarz mówi już wcześniej z egzaminami, że być może trzeba będzie podważyć ich prawomocność, no bo nie takie były składy komisji. No to już jest takie trochę granie dziećmi. Nie
To nie jest granie dziećmi, to jest granie przepisami, bo na pewno z powodu tego, że stwierdzi się, że egzaminy nie były w porządku przeprowadzane i na podstawie przepisów, które powinny być wydane, w tym momencie nie obciąża to dzieci, obciąża to władzę bezpośrednio.
obciąża dzieci, bo musiałyby drugi raz podchodzić do egzaminów.
Nie, ponieważ wydaje się, one są ofiarami w tym momencie. Byłyby ofiarami w tym momencie, a w naszym prawie raczej nie stosuje się tego, żeby ofiary karać. Więc w tym momencie jasne stwierdzenie winy byłoby i tylko i wyłącznie o to chodziłoby, że to
Ale coś by trzeba zrobić z wynikami egzaminów, to co by się wtedy stało?
wyniki byłyby zatwierdzone. Ja zawsze mówiłem, że trochę lat już przeżyłem, że rząd potrafi dekretami naprawdę dużo zrobić. Mówi się teraz o rozporządzeniach, ustawach. Dla mnie nie, to nie są ani rozporządzenia ustawy, ani ustawy, ponieważ Na to potrzeba czasu, żeby wypracować coś, omówić. A jeżeli ktoś potrafi w przeciągu jednej nocy zmienić prawo tylko i wyłącznie po to, żeby przeskoczyć kamień, który jest na środku, to to nie jest prawo, to jest dekret.
Ale w przypadku maturzystów czas gra rolę. I co by pan zrobił na miejscu premiera? Nie podjął takiej samej decyzji?
Na miejscu premiera podjąłbym rozmowę dawno, 3 miesiące temu już.
No dobrze, ale niezależnie od negocjacji, które między negocjującymi się czasem udają, czasem nie, podjęła pani wicepremier.
Pan premier w ogóle ich nie podjął. Ja rozumiem, to jest wicepremier, która jako premier wprowadzała tak zwaną reformę oświaty.
Mhm. No ale doszło do czego doszło i teraz ktoś musi uratować maturzystów.
Ale maturzyści naprawdę, proszę wierzyć, są przygotowani przez nauczycieli tak, że ich nie trzeba ratować. Im ewentualnie trzeba życzyć tylko i wyłącznie szczęścia.
No tylko muszą być sklasyfikowani. Tylko muszą być sklasyfikowani.
Ja rozumiem. Wczoraj odbył się komitet w Katowicach. Zebraliśmy się wszyscy przedstawiciele komitetów strajkowych ze szkół średnich w związku i doszliśmy do wniosku, że będziemy klasyfikowali uczniów bez względu na to, jakie są przekonania, i zrobimy to wspólnie, ponieważ bardzo dużą wartością tego strajku jest to, że bardzo się skonsolidowały i rady pedagogiczne, i również placówki oświatowe, szkoły średnie zaczęły ze sobą współpracować, przekazywać sobie informacje. I muszę powiedzieć, że to jest naprawdę duża wartość dodana, bo w środowisku byliśmy bardzo skłóceni.
Jak się słucha nauczycieli, czasem ma się wrażenie, że te emocje wśród nauczycieli są tak duże.
Poprzez reformy. O tak, ale to jest strajk. Proszę wierzyć, panie redaktorze, to nie jest normalna sytuacja. Każdy z nas przychodził do pracy, żeby pracować z dziećmi. Ale na podstawie stabilnego prawa, które gwarantuje nam satysfakcjonujące wynagrodzenie.
A wracając do tego, co pan przed chwilą mówił o tym, że podjęliście decyzję o tym, że będziecie klasyfikować, czyli ta inicjatywa rządowo-sejmowa już w tej chwili jest niepotrzebna, tak? Ta ustawa, bo i tak będą nauczyciele klasyfikować.
Rząd i tak przeprowadzi swoje, żeby pokazać swoją siłę.
Ale nie musi przysyłać zastępczych komisji, kiedy nauczyciele po prostu przyjdą.
Ale i tak przesyłał. Komisje były zapewnione i tak strażacy przyjeżdżali, co trochę humorystycznie brzmi, ale takie były fakty.
No dzisiaj się zresztą okaże, czy strajk będzie przerwany, zakończony, zawieszony, czy jakakolwiek inna forma. <clears throat> Jeśli chodzi o postulaty, no to tu można by długo rozmawiać i to w ogóle na dłuższą debatę pewnie.
Tu jest potrzebny okrągły stół.
No właśnie, ale nie chcecie wziąć udziału jako związek w tym okrągłym stole, który proponuje premier.
Poza, no w tym okrągłym stole nie, proszę pana, my przez 4 lata wskazywaliśmy temu rządowi, 3 lata temu rządowi, że żeby nie szli tą drogą i I nigdy nie było negocjacji, oprócz tego, że były napisane fakty, że w Lublinie odbyły się negocjacje. Otóż tam nie było nikogo z ministerstwa, na przykład w Lublinie był podsunięty kurator, który papiery wypracowane przez konferencję w trakcie negocjacji z różnymi ugrupowaniami wziął i przekazał do ministerstwa i tak wyglądały negocjacje w całej Polsce. Więc trudno mówić o tym, żeby ktokolwiek z nami negocjował. Wprowadzono tylko i wyłącznie to, co chciano. Pod płaszczykiem tego, że się konsultowało. Pani minister Zalewska z nikim nie konsultowała niczego.
A poprzednia ekipa bardziej konsultowała, bo tu pod adresem Związku Nauczycielstwa Polskiego są zarzuty, że wtedy nie protestowaliście. Ciekawe też wpisy, to w ogóle ciekawa dyskusja zawsze przy tej okazji odbywa się u nas na Facebooku pod postami. Jesteśmy wdzięczni, że nasi słuchacze tak się sprawą przejmują. I tu między innymi zacytuję tylko dwa zdania z wpisu pani Izy, która w ciekawy sposób opisuje sytuację w szkołach w ogóle. Jako nauczycielka pisze też, chcę drukarkę, ksero, dostęp do Wi-Fi służbowego, mogę mieć wyższe pensum, ale niech w tym się to zawiera. Chcę sprawdziany sprawdzać w szkole, przygotowywać lekcje, przyjść do domu i nie siedzieć nocami. Myślę, że to normalność. I kończy tak. Chcę normalnej szkoły. Stan dzisiejszej szkoły to nie wina rządu tego czy tamtego, to wypadkowa wielu, wielu lat, do której rządy się przyczyniły. No właśnie, to...
Pani Izabela ma w 100% rację.
Ale zaczyna swój list od czegoś takiego. Niestety decydującym postulatem ZNP jest pensja nauczycieli, a ona mówi, że to jest tylko jeden z elementów.
Tak, ale elementem głównym strajku i powodem rozpoczęcia strajku w ustawie o rozwiązywaniu sporów zbiorowych może być tylko i wyłącznie wynagrodzenie. Więc i to nam narzuciło postulat pierwszy, żeby przeprowadzić w ogóle całą procedurę strajkową, żeby można było ogłosić legalność strajku.
I to wam narzuciło postulat, tak? Panie prezesie, musimy kończyć, więc oczywiście czekamy na decyzję.
Szkoda.
<laughs> Szkoda. Myślę, że będziemy wracać do tematu szkoły być może w szerszym zakresie, bo widać, że szkoła potrzebuje debaty, także być może na antenie radia. To zapytam jeszcze o sytuację w państwa ocenie tu w Katowicach, czy w ogóle w województwie śląskim. Pan jest szefem oddziału katowickiego.
Tak.
Oczywiście z jednej strony słyszymy strajk wygasza, z drugiej strony słyszymy nic podobnego, jest cały czas poparcie. No to jedna ze stron to pan.
Rozumiem. Panie redaktorze, szanowni państwo, rozpoczynaliśmy strajk wszystkie szkoły w Katowicach, które mogły przystąpić do strajku, czyli w których przeprowadzono referendum i referendum było, w referendum pracownicy opowiedzieli się za przeprowadzeniem strajku. Zostały przeprowadzone te referenda i tylko w jednej referendum było na nie. W jednej szkole. I do dzisiejszego dnia wszystkie szkoły, gdzie referenda W referendum nauczyciele i pracownicy opowiedzieli się za strajkiem, strajkują w Katowicach. Nie wiem, jak jest w innych miastach. W Katowicach naprawdę strajkują wszystkie szkoły.
Prezes katowickiego oddziału Związku Nauczycielstwa Polskiego, pan Jerzy Szmajda, dzisiaj był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa poranka. Radio eM 107,6 FM.